Cześć, witam Was ponownie na kanale Marco Polska Piłka. Dzisiaj chciałbym z Wami porozmawiać o sytuacji w Zagłębiu Sosnowiec. Moi drodzy, wczoraj, jak możecie posłuchać w programie Pierwsza Liga Styl Życia, żeśmy poruszyli ten temat z Robertem, ale dzisiaj naszły mnie takie pewne przemyślenia. Wiecie, wszystko mogę zrozumieć. Wiadomo, drużyna Zagłębia, ogólnie klub jako Zagłębie Sosnowiec, może w ten sposób zacznę, jest naprawdę porozbijany. Tam nie wiadomo, o co chodzi w tym klubie. Jest totalny chaos, jeżeli chodzi o, o to, kto w końcu w tym klubie zarządza. Właścicielem większościowym jest miasto, właścicielem miejscowościowym jest pan Kolen bodajże, jeżeli się nie mylę, jeżeli się mylę, to mnie poprawcie gdzieś tam, ale wydaje mi się, że się nie mylę. No i, i tak naprawdę no, pan Kolen ma tam tylko bodajże zero przecinek siedemdziesiąt pięć albo nawet pół jednej akcji. Teraz Zagłębie zostało wystawione również na sprzedaż. Można będzie kupić, bodajże nie wiem, czy nie na drugi tydzień jest właśnie przetarg, jeżeli chodzi o sosnowieckie Zagłębie. Klub jest pogrążony w wielkim kryzysie. Ostatnie zwycięstwo, już nawet nie pamiętam kiedy odnieśli zawodnicy z, z Sosnowca. Zawodnicy sprowadzani do tego klubu to też dziwni gracze z różnych dziwnych stron i w sumie większość z nich miała dość długie przerwy w rozgrywkach. Grają mizernie, przegrywają mecze, no i oczywiście to wszystko wpływa na atmosferę wokół klubu, wokół drużyny, ale zachowanie kiboli, bo to nie są kibice, bandę, która potrafi w czterdzieści osób przyjść na trening i uderzyć trenera, gdzieś go jeszcze kopnąć, czy tam popchać, nie wiem, nie, nie było mnie tam, więc nie wiem dokładnie, ale to, co zdołałem przeczytać, ustalić, też słuchając innych programów, no to jest chamstwo naprawdę na bardzo wysoką skalę. Nie powinno się coś takiego zdarzać, nie powinno to mieć miejsca. Ja rozumiem, mogą mieć kibice, mogą mieć kibice żal, tak, do drużyny, że drużyna gra słabo, że za chwilę ten zespół może stoczyć się aż do drugiej ligi. I pomimo, że mają bardzo ładny nowy stadion, że mają ośrodek treningowy, którego naprawdę może pozazdrościć nie tylko, nie mogą pozazdrościć nie tylko kluby pierwszej ligi, ale nawet niektóre kluby te które nie są tak bogate, to z Ekstraklasy. No ale cóż, no dzieje się źle w tym Sosnowcu i tak naprawdę no nie można według mnie dopuszczać oczywiście do takich sytuacji. Jedyne, z czego mogą się cieszyć ci agresorzy, to to, że trener po prostu po przyjeździe policji nie złożył żadnego zażalenia, stwierdził, że on składać zażalenia nie będzie. A więc no wiadomo, nikt pewnie nie zostanie kurczę pociągnięty do odpowiedzialności, ale samo zachowanie, moi drodzy, no przyjść czterdzieści osób zamaskowanych na teren, gdzie Zagłębie trenuje i, i takie cyrki robić, to naprawdę to, to tutaj nie ma żadnego usprawiedliwienia, bez względu na to, jak zespół się spisuje w rozgrywkach. Takie rzeczy nie powinny mieć miejsca. Mnie to na przykład oburza, bo wiadomo, są momenty, kiedy drużyna gra lepiej, kiedy gra gorzej. No trudno, wiadomo, Zagłębie jest pogrążone w kryzysie, w chaosie. Być może to wszystko będzie kiedyś wyglądało lepiej, inaczej, jeżeli, nie wiem, ktokolwiek już przejmie klub od miasta i ten klub będzie zarządzany może w rękach prywatnych, może będzie to tylko większościowy udział, a częściowo będzie miasto do tego klubu dokładało, ale takie rzeczy nie powinny się zdarzać. To jest po prostu chamstwo i zachowanie zwierzęce i iść, jakim trzeba być nabuzowanym i sfrustrowanym człowiekiem, żeby wstać rano i iść na trening swojej drużyny i tam straszyć i bić. Straszyć, nie wiem, tam chyba pobicia nie było, ale tam, no, ale naruszyć yy, też godność osobistą trenera, no to, to trzeba być no, półgłówkiem, bo ani to drużynie nie pomoże, ani nic w ten sposób się nie wskóra. Ja wiem, że w Polsce jest moda na rozmowy pod płotem, prawda, gdzie nieraz nie jedna drużyna już to przerabiała i nie jedna pewnie jeszcze będzie przerabiała, gdzie tam lecą różne epitety, no ale rękoczyny to jest już, myślę, na pewno zbyt daleko. Nie jestem ani fanem żadnym Zagłębia Sosnowiec, ani nawet kibicem, ale no kurczę, no to, to jest oburzające, żeby takie rzeczy miały miejsce i nie po, mówię, tak jak mówię, według mnie nie powinno tutaj być takich rzeczy, takie rzeczy nie powinny mieć miejsca, bez względu na to, co się dzieje. No nie będę się już powtarzał, I mam nadzieję, że więcej się takie coś nie wydarzy, nie będziemy musieli mówić o sprawach pozasportowych, a Zagłębie, nawet jeśli spadnie do tej drugiej ligi, to, to oczywiście może się w niej utrzyma, może, nie wiem, może po spadku uda się zbudować fajne struktury, może taki spadek czasami drużynie pomóc, bo nie wierzę już w to, że Sosnowiczanie są w stanie pozostać w pierwszej lidze. No jest jeszcze do końca dziewięć kolejek, ale to dziewięć kolejek musieliby wygrać, wszystko liczyć na potknięcia przeciwników, którzy są nad nimi, a oni tracą aż dwanaście oczek do bezpiecznego miejsca, więc tutaj nie ma mowy już o pozostaniu. Jedynie tylko mogę zaapelować do kibiców ze Sosnowca o to, żeby zachowali jednak rozsądek i nie szli za przykładem swoich kolegów, idiotów, bo potem, bo, no, no bo to jest chore, to jest patologia, to nie jest normalne zachowanie. Wiem, że niektórzy mogą mnie tam hejtować czy nie hejtować, mi to wszystko jedno za te moje przemyślenia, ale takie właśnie mam przemyślenia na temat tej całej chorej, patologicznej sytuacji, która według mnie nie powinna mieć miejsca. Nie wiem, czy faktycznie było tak, że trener też, że zawodnicy ustalali sobie taktykę, czy faktycznie było tak, że trener to zostawił wszystko i, i zawodnicy sami, sami sobie po prostu trenowali. Z tego, co są doniesienia jeszcze w tej sprawie, no ja to myślałem z początku, że to jest po prostu taki żart na prima aprilis, ale mm, trener później to wytłumaczył, że on prowadził trening, poprowadził odprawę przedmeczową i że ma taki zwyczaj, gdzie zostawia zespół na dziesięć minut, czy tam na pięć minut, nie wiem na ile, że taki ma zwyczaj właśnie, żeby drużyna sobie porozmawiała sama między sobą w szatni, więc myślę, że to akurat nie jest jakiś nic nadzwyczajnego. W każdym razie na pewno wiem jedno, że ten trener z tego klubu odejdzie, no bo, bo człowiek, który prowadził Dynamo Kijów, no nie będzie sobie pewnie pozwalał na takie rzeczy. Tutaj akurat zachował się i tak bardzo dobrze w stosunku do swoich agresorów, tak, nie zgłosił ich na policję, no i, I tu mogą mu raczej podziękować, bo tak pewnie by gdzieś tam byli pociągnięci do, do odpowiedzialności. No i to by było na tyle o tej sytuacji w Sosnowcu. Tak jak mówię, Zagłębie pewnie skończy w tej drugiej lidze. A jakie będą dalsze losy tego klubu, tego nie wiemy. Nie ma co też gdybać. Zobaczymy, druga liga też nie jest taka łatwa, nie jest taka prosta, ale mówię, być może ten spadek, być może uda się odbudować struktury klubu, być może to nastąpi jeszcze teraz w pierwszej lidze, tyle że już o utrzymaniu no to raczej mowy nie będzie. A ja Wam dziękuję za uwagę, zapraszam Was oczywiście na kanał Marko Polska Piłka, zapraszam serdecznie do łapek w górę, jeśli Wam się ten filmik podobał lub inne tutaj produkcje na tym kanale Wam się podobają, do łapek, do subów kanału Marko, Marko Polska Piłka. Jest nas coraz więcej, co mnie bardzo, bardzo cieszy. Mam nadzieję, że nasza społeczność będzie się nadal rozwijała i zapraszam Was na transmisję od jutra. Jak zwykle trzy transmisje zaplanowane mam z Ekstraklasy, jedną z klasy okręgowej i to by było na tyle.